Siemanko, z tej strony Wiktornex, a dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj odcinek ze Snapnexa. Dzisiaj chcę coś szybko nagrać. Omówię parę zmian tutaj. No i trochę coś porobimy, zobaczę. A więc pierwszą rzeczą, jaką na pewno zauważyliście, jest to fajne bagienko. Niestety żaby mi pouciekały. Mam tylko dwie. Ale ja je rozmnożę, mam slime ball. No i wznowiłem farmę żelaza. Nie żelaza, <laughs> kuźwa. Żelazo też, widzicie? Żelazo też działa, ale farmę wieśniaków. No. I tutaj pewnie ciekawi was, co to tutaj jest, ponieważ tutaj byli wieśniacy moi. Teraz mam tutaj stację leczącą. Taką stację leczącą. Ona naprawdę dobrze działa, wam powiem, co nie? Patrzcie, ile emeraldów mam. Zaraz wam pokażę, jak łatwo na przykład emeraldy zdobywam. No i tutaj mam moich nowych wieśniaków. Jak widzicie, tutaj na przykład za skórę, którą tam zdobywam u tych krów. One mi w ogóle wyleciały, ja nie wiem. Creeper mi wybuchł w du- za dupą i po prostu rozwalił to. Ale się wkurzyłem wtedy. E, tutaj mam z nieskończonością, tutaj jeszcze ceny nie mam zniższe. Ja tu chyba zombiaka przyniosę i po prostu go zarażę. Tutaj też nie mam tak niskiej ceny, nie wiem czemu. Ona po prostu wzrasta. E, tutaj też mam bardzo fajnie, jak widzicie, tutaj za, tutaj za jednego tego mamy bookshelfa. E, z tego mamy trzy książki, więc za, więc za jednego emeralda mamy trzy emeraldy, co nie? Tutaj bardzo podobnie, też tutaj chodzi o skórę. E, tutaj mamy z naprawą i mroźnym piechurem. Tutaj mamy za patyki, za krzemienie oraz za nici, bardzo dobre według mnie. No i za to. W ogóle zaczep na linkę się robi z patyków żelaza, które mogę tutaj sprzedać, więc no te zaczepy nie są za dobre. Z tego co wiem, jest jakiś bug z tym, że można to kopiować, ale mi się nie chce tego robić. Znaczy jedną tam mam farmę, tam na kopiowanie, ale torów, bo nie chce mi się ich tworzyć. I to nie jest cheatowanie, to jest po prostu bug gry i co? Ktoś mi, ktoś mnie za to zniszczy? Nie. No i tutaj też mamy sporo takich fajnych enchantów. Tu też muszę go e, <laughs> pełno motyk, nie no. E, tutaj właśnie mi się regeneruje, bo nie wiem, czemu został zarażony. Nie mam pojęcia czemu, ale zaraz się odleczy. No i tutaj mi się zepsuło to. Jak widzicie, powyłaziły. <laughs> No ale trochę zablokowałem, paru musiałem niestety pozabijać, no trochę szkoda. O, widzicie, wzrócił, no i tutaj mamy jeden to za jeden. E, za jedno żelazo mamy jeden emerald. No i to w sumie tyle. Um, co tu jeszcze powiedzieć? No, za dużo tu się też nie zmieniło. Farmę powiększyłem. O, farmę też powiększyłem. Jak widzicie, mam osiemnaście slime balli. O, fajerwerka, dobra. I chciałem wam pokazać, nie mam jeszcze totemów, ale chciałem wam pokazać, tutaj też się trochę pozmieniało, że na totemie moim nieskończy-, nieśmiertelności mam swojego skina. O, tutaj mam tyle. E, tutaj gdzieś też miałem pełno tego.
Tego... Tu enchantowane. Tu nic. Tu też nic. Gdzieś miałem ten emerald. O, tu mam jednego. Gdzie jest reszta emeraldów? Nie mam pojęcia. Tu jak ktoś się dziwi, czemu mam sakwy, to ja już kiedyś po prostu zrobiłem. O, tutaj lekko powiększam. I to na pewno powiększę na sto procent. Nie wiem. Tutaj nigdzie nie mam. Wydawało mi się, że mam więcej, ale możliwe, że przez to, że kupywałem coś u tych wieśniaków, no ale mam prawie trzy staki, a kiedyś ledwo co tyle zdobywałem. Rozsadzimy je tutaj, one się tam zlecą. No i farma żelaza znowu zaczęła działać. I to tutaj e, powoli niszczę. O, tu są te żaby. Aha, tu jest jedna żabka, widzicie? Jak to zniszczę, to one pewnie tam do bagien wrócą. E, I potem po prostu to jedno drzewo przejdzie tam, sobie po prostu takie drzewo wyhoduję, a reszta zostanie. I to w sumie tyle. Na farmie prochu muszę poawczyć, bo mam masakrycznie mało fajerwerek. Bo o trzcinę to się nie martwię tu. Tu zawsze jak wchodzę, to zawsze jest trzcina. O, proszę bardzo. I tutaj też dość nieźle ta farma działa. Tutaj naprawdę dużo rzeczy jest. Na przykład strzał, mięsa, potwora, kości. Jest pewno. Oczywiście no nie ma prochu za bardzo. No i oczywiście tutaj to zrobiłem i coś jeszcze? Nie, nic więcej chyba. Nic więcej chyba raczej. No, ale ostatnio częściej gram. I myślę, co tu porobić, myślę, co tu zrobić i... E, czekajcie, tu musimy wsadzić tutaj. Bo to jest ta mikstura ze słabością, tu sobie kamienie, tu mam e, miotane butelki, żeby sobie z, z ten... No zaklnąć, tylko problem jest taki, że jak tutaj postawiłem tego alchemika, to się okazywało, że wieśniak, który tutaj przelatywał, dostał tą profesję, więc no tak średnio. I coś jeszcze? Nie, to wszystko chyba. I chciałem netherite poszukać, ale nie znalazłem. A i pokażę wam, jak działa to coś tutaj. O, to jest coś takiego. Ale ja jestem mądry! Dobra, nieważne. Tak mam keep inventory, jak ktoś nie zauważył w wcześniejszych odcinkach. Ja chcę szybko ten odcinek nagrać, bo znowu nie za bardzo mam czas. Dobra, o tutaj. Widzicie? I to kopiuję tory. I tyle. Ale nie będę tego używał. Ja to rzadko kiedy używam. W sumie teraz nawet mam za dużo tych torów, więc nie polecam. Lepiej sobie craftować. Farmę żelaza też wznowiłem. Przyda mi się do czegoś. Napiszcie w komentarzach, co by było fajne, żeby stworzyć. No w ogóle teraz zauważyłem, że nadal zostały te tutaj... E, to tutaj po wieśniakach, ale mi... Nie no, znaczy... <laughs> Żaden nie żyje najprawdopodobniej. Ale no. Tutaj jak widzicie, farma żelaza działa. Niedługo ją znowu wyłączę, bo no... Ona jest wydajna i to bardzo. Tutaj pełno psów. Chyba parę z nich niestety będę musiał wyeksterminować. Każdego nazwę jak pies, którego mam. Może donatorów? Ej, a może donatorów tak będziemy nazywać tymi psami. To jest dobry pomysł, ciekawy. <laughs> Tak sobie teraz wymyśliłem, o, tu mam pełno rzeczy różnych. Co tu mam? Żelazo. O, nie wiem nawet co tu mam. O, trzcina też fajnie działa. W ogóle fajnie się ten świat rozwija. Pamiętacie tą dziurę tam pod ziemią? Myślałem, myślałem, I pomyślałem, że zrobimy to, co myślałem, żeby zrobić. E, czyli mm, jakby takie zawieszone to, to wszystko, co tutaj będzie, będzie jak taka wyspa zawieszona e, na kratach. Tutaj będą takie te i będą takie dziury tutaj gdzieś i pod ziemią, zaraz wam pokażę, bo to, to było już na niektórych odcinkach, ale e, pokażę jeszcze raz dla tych, co mogli nie widzieć, że miałem błąd z jednym z Snapnexów. Po prostu raz mi coś się zepsuło i mam wielką dziurę pod ziemią na czankach, które załadowałem, więc to jest ciekawe. I mógłbym to wykorzystać przy projektach, tylko problem jest tutaj z e, czasem robienia tego, bo to naprawdę długo zajmuje i nie wiem, kiedy to zrobimy, albo kiedyś. A i sobie pobrałem takiego fajnego tekstur packa na widoczności rud. Niektórzy powiedzą, że to cheaterstwo, ja powiem, że nie. I tyle. O, taka wielka dziura przez błąd y, świata. Ja myślałem, żeby właśnie zrobić to, co y, mówiłem, czyli takie, no, takie jakby wyspy latające. O, o diaksy, nie zauważyłem. Tu też. Tu też, ale ich nie będę zbierał na razie, nie chce mi się. O kurde, mam tylko cztery fajerwerki. O fuck. Teraz to zauważyłem. Ej, nie wiem, gdzie jest ten wyjście. A, to dupa, już umarłem. Um, no. I myślałem o takich wyspach tutaj, takich jakby latających, wiecie, o co chodzi. Co, co tu jest? On jest enchantowany? Tak, to jest enchantowany tym. Dobra, śmiesznie. No jak widzicie, cały czas mi się fajerwerki kończą. Ja ich zbyt często chyba używam, szczerze. Nie. Dobra, czekajcie, blok postawimy. Blok miałem postawić. O, postawił się. No. Dobra, to zleci lawa, pójdziemy po te dwa diaksy i tyle. Dobra. E, co by tu jeszcze? No, myślę, że to na live'ach będziemy robić niektórych, bo w sumie wiecie, jak to jest. E, na live'ach czasami jest nudno, więc fajnie by było lepsze. Dobra, spadamy. E, no i co? Wydaje mi się, że spoko to akurat. Jest śmieszny ten błąd i to akurat nawet może mi się przydać. Niektórzy pewnie ciekawi, jak zniszczę ten bedrock. No, sposób na niszczenie bedrocka jest pełno, więc jakiś się znajdzie, co nie? Um, I co tutaj jeszcze? Mm, nic w sumie. W sumie tutaj mógłbym zakończyć odcinek. Ale nie wiem. Ale nie mam znowu fajerwerek, nie mam prochu. Super! Ale tutaj mam chyba pros farm. Muszę tam naprawdę długo poowczyć. Muszę kiedyś po prostu zostawić Minecrafta na parę godzinek, tak po prostu włączonego i go zostawić i zobaczyć, jak to będzie. Może? Nie taki zły pomysł mi się wydaje. Dzięki temu no, prochu mi się nie skończy tak szybko. E, tyle i tyle. Dobra, tyle mi wystarczy.
O, lecimy. Mm, no i nie wiem w sumie, na tym chyba skończę odcinek. Takie ciekawe zmiany. Po prostu zobaczymy jak, e, zobaczymy jak te odcinki będą wychodzić. Czy w ogóle będą wychodzić częs-, częściej. O, tyle fajerwerek mi wystarczy. No i nice. No, po prostu takie zmiany. Mogę jeszcze pokazać, jak w Netherze szukałem. No, nie ma sensu. Nie znalazłem praktycznie żadnego netherite'u, <laughs> więc jednego, jeden. I dlatego chcę poawczyć na farmie prochu, żeby, y, na T N T mieć, żeby zdobyć netherite, bo no, cały czas mam diamentowe. E, tu mam diamentowe, to sobie nałożę naprawę, bo już prawie były zniszczone, no i nie mam jeszcze klaty diamentowej. No. Więc dobra, to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wiem, że taki króciutki, ale taki bardziej, e, takie bardziej sprostowanie co z tą serią. Zobaczymy, jak będziecie chcieli. Jak zobaczę duże zaangażowanie u was pod tym filmem, to będzie częściej ta seria. Obiecuję, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.